Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w Space Haven. A w dzisiejszym odcinku na samym początku kontynuujemy rozbieranie tego wraku. Na chwilę sobie pograłem, ale zdałem sobie sprawę, że tutaj będzie trochę konstrukcji, więc postanowiłem włączyć ponownie i teraz tak, tu już przenieśliśmy jeden, ten konkretny dron. I teraz to będziemy przemontowywać tutaj. Tu damy zasilanie, to, które jest tutaj, przeniesiemy tu, bo niestety tu w tym momencie, tutaj o, ściany. Ściany się kończą tu, to oznacza, że tu jeszcze musiałbym wybudować ściany, żeby mniej więcej to było równe, a ja chciałbym, żeby to było równe, więc tu dobudujemy, to zdemontujemy i to zdemontujemy. Będziemy mieć miejsce, to będzie można coś zrobić. O, jeszcze nie wiem co, ale się nad tym pomyśli. Równie dobrze mogę to przenieść po prostu bardziej w tą stronę. Też będzie dobrze. Jeszcze nie do końca mam pomysł, jak tu zagospodarować. Natomiast tu w tytułu tego, że to pomniejszymy, nie zmieści nam się już ten hangar wahadłowców. Więc je trzeba będzie zostawić na środku, może tu. Tu bym chciał zamknąć ten generator, tak żeby on był tutaj razem z tymi dwoma systemami odcięty od reszty. Zbliża się statek? On może być. Ty możesz być. A więc tak, tu potrzebują przejście, więc tu na pewno, tu i tu. I teraz tak. Będę potrzebował tu zamknąć, czyli tu. Dobrze, do czego ty jesteś podpięty? Okej. Wygląda w ten sposób. Więc tak, w pierwszej kolejności trzeba będzie zbudować jeden generator, jeden łącznik tu. Jak go zbudują, przełączę wszystko, co on ma do niego i się tego pozbędę. Czy tego mogę podłączyć w razie czego gdzieś, żeby oddał ładnie energię? Tak średnio, tu ewentualnie. To się jeszcze pomyśli. A jak wam idzie zbieranie? Tutaj widzę już wszystko zebrane. O, to też mi zbierzcie. To jest mało warte, ale zawsze można sprzedać, zawsze jakieś kredyty wpadną. O, zdemontujcie mi to. I to. No to jest do zmontowania. On tutaj krzyczy o brak wystarczających zasobów, bo oni chcieliby to budować, ale nie mogą.
A ty jesteś tu, brakuje ci tlenu. Ale zaraz tlen będzie. Przyspieszmy troszkę rozgrywkę. Trzeba będzie tutaj wybudować też kolejne łóżko, ale łóżka jeszcze budować nie możemy. O, ho, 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 ho. Mikro nie, nie, kanapa. To wszystko. Tego nie możemy. Tkaniny. A, tu to trzeba zbadać. Ale ja bym chciał najpierw mięso z probówki, żeby białko dostarczyć naszym kolonistom, znaczy kolonistom, co ja gadam, naszym załogantom, a wtedy będę wynajdywał też kanapy z powrotem. Zobaczmy, jak tam transport. A no tak, to jest jeszcze na tym etapie. A w tym momencie budowa kadłuba przebiega pomalutku. Nie mamy bloków kadłuba, a tu jest jakiś problem? Aha, zablokowane. A czy mamy... Ale widzę, że tu się kompost robi. Czy robiłby się, gdyby się ktoś tym zajął. Przyspieszmy na czwórkę. O, piraci. Okej, to nam otwiera możliwość konkretną. Bo teraz tak. Możemy z nimi handlować po jednym. Na przykład sprzedamy im... To możemy węgiel im sprzedamy w sztukach 5 węgla im sprzedamy. Ile mamy gotówki? Dobrze. Kupimy od razu te. I będziemy co chwilę handlować z nimi węglem. A czy wodę potrzebuję? Nie. Czy jakąś broń może? Nie, tylko pistolety. Ostatnio mi tego brakło. Pistolety niestety nie są czymś, co mnie interesuje. Ale będziemy sprzedać po jednej grupce węgla. Dzięki temu on tutaj będzie cały czas. W oczeki będziemy i wykorzystamy to, że on tutaj jest, do walki z... A, nie wykorzystamy, on nie ma broni. O, roba. On tutaj broni nie ma, więc nie będziemy w stanie... Nie będzie w stanie pomóc z przeciwnikiem. Koalicja piratów. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Zablokowana trasa?
O... Chociaż tędy możecie dotrzeć. Dobra. Trzeba się przygotować w razie czego, jeżeli by się okazało, że jednak... A najlepiej to w ogóle zrobimy w ten sposób. Wyślemy was na stanowiska i będziemy oczekiwać piratów. Zobaczymy, co piraci zrobią. Dobra, mamy piratów. O, to się przyda. Piraci będą strzelać do cywili. Czy cywile coś będą robić? No, de facto chyba będą uciekać. A spróbujmy ich ostrzelać. Tu i tu, w działka. Ale widzę, z rakiet nie korzystają. Mają trochę osłabione osłony. Może spróbujmy w ten sposób bardziej. O. Na pewno każdy pocisk trafił. A, już zaczęli do nas strzelać. 100 życia, 15 pancerza. O, powiem, że mamy szansę. Jeżeli dalej... Okej, przestali do nas strzelać. Ciekawe. No dobra, a my będziemy dalej do nich strzelać. Oni w tym momencie strzelają do cywili. Technicznie... O, znowu zaczęli do nas. Tu mamy osłony. Oni w tym momencie stracili osłony. Więc... O, mamy przewagę około 50 punktów. Nie strzelają do nas z rakiet. To jest dziwne. Mamy 35 osłony i 100 wytrzymałości. Oni mają 0 osłony i 80 wytrzymałości. Okej. A jak stoimy z tym, bo tym strzelamy ogniwem, dzięki ogniwom energetycznym. Tutaj widzę, że zaraz działka się skończą, trzeba będzie dostarczyć.
71. Nasze osłony jeszcze wciąż trzymają. To nie są ci piraci na początku, co byli, że tak łatwo ich było pokonać. Mając jedno działko, jedną osłonę. Zobaczmy, a czy ci dalej tutaj siedzą? Ci dalej tu siedzą. Ciekawe. Wow. My właśnie przestaliśmy strzelać. Jest Alina dostarcza. Zadania, tak, a tu przydziel, a Saneja dostarcz mi to. Dobra, działko już strzela, jedno. Okej. Osłony nam padły, ale z tego co widzę, chyba do nas nie strzelają już. No, zaczęli... Jedno działko... Chwilę strzelali tu. No dobra, a oni mają w tym momencie, jak to u nich wygląda? 65. 84. No, sytuacja, powiem, nieciekawa się zrobiła. 65, a my mamy 60. O, widzę, przestali do nas strzelać. Przyznam, że nie do końca rozumiem tą taktykę piratów. Frakcja domaga się twojej kapitulacji. Oczywiście, że nie. Najwyżej będziemy uciekać. Ale i myślą, że mają przewagę. Chyba mają. Nie no. Bratu widzę, że w wydziałku się zaczyna kończyć. Tu się zaczyna kończyć, dobra. Zadania już dostarcza, ok. Ile jeszcze tego mam? 4. To będzie kosztowna walka. 43, 42, 41, 55. No, mamy szansę. Wow, wow, wow.
Zbudujcie mi to, bo mamy wyrwę. Au. Dobra, nie ma co. Skaczemy. Nie będę ryzykował. Bo już i tak mamy uszkodzenia. A ja nie mam jak tej sekcji odciąć. Dobra. Odwołuję czerwony alarm. Przydziel Kelby. Tlen mi zaczyna uciekać i to bardzo. Jak się mają te? O, te na szczęście tlenu nie potrzebują, ale moje ludki jak najbardziej. Dobra. Załataj mi to. W miarę szybko. I mamy dwa generatory tlenu. Dobra. Tlen się już powinien wynormować. Może na razie to odetnę. Ok. Bo tu tlen póki co nie jest potrzebny, tu również. A dzięki temu szybciej się rozprzestrzeni po otwartych obiektach. O, tu mam trochę tlenu zresztą. No dobra, tutaj w każdym bądź razie na razie niech zostanie tyle, ile jest. Tu musi się powiększyć. I to bardzo. Brakuje tlenu. No wiem, że brakuje tlenu. I będę musiał tak to zrobić, wszystko pomyśleć, żeby można było konkretne sekcje odciąć, które są atakowane w tym momencie, czy w sensie uszkodzone. A tego mi nie demontuj. O, ściana, więc tak, na pewno chciałbym... A, tutaj jest, to w sumie ten sektor mogłem odciąć. A nie, nie mogłem. Myślę, że tu zrobimy... Tutaj jeszcze pomyślę, jak zrobić. Ale możemy na pewno drzwi wstawić tu.
Tu mam na 2, czyli kapsuły hibernacyjne tylko jeden rząd starczą. A co jest? A ty pracujesz tu. Zbuduj więcej generatorów. Dobra, spróbujemy zrobić w ten sposób. Podtrzymanie życia. O, gdzie by go wstawić? Aha, no powinno... Mam dwa generatory. Dobra, tymczasowo postawmy go tu. Mhm. I to ma być wysoki priorytet. Ok, a co już tlenu jest wystarczająco? No mało tlenu, ale w sumie jest dobrze. To nie, to na razie mi to anulujcie. No, wzrasta pomału, ale wzrasta. Tu jest zamknięte, więc tu nie wzrasta. Tu jest 6. Wiesz co? Ty na razie idź tutaj. A tą sekcję zaworów zamkniemy. I w ogóle zakażemy wam tutaj wchodzić. Dobrze. Tu jest 38. Więc w sumie ten zawór można by było otworzyć, bo tu w sumie tlenu jest dużo. Dużo jak dużo, no. Na razie nie ma tragedii jeszcze. A dlaczego tego mi nie możecie zdemontować? Ha. Okej, czyli nie mogę kogoś przydzielić. Ty. Bo mnie to wkurza, że to tutaj tak taki komunikat daje. Ściana. Zbuduj, zbuduj. Myślę, że tu wstawimy drzwi.
I jak tu wstawimy drzwi, to to mi przenieście tu. To też przenieście mi tu. Ok. I jak tego nie będzie, to tą sekcję będzie można tutaj zamknąć. I to jest pomysł. Generator tlenu w takim wypadku przenieście mi tu. Albo nie, jego na razie nie przenoście. A tu można zrobić tą wywietrznik. Podtrzymanie życia, wywietrznik. O, i poprawili graficznie ostatnio. Patrzcie, jak to teraz wygląda, jak to ładne. Coś jeszcze? Uuu, ale lampki ładnie wyglądają teraz. Z daleka lepiej. Coś jeszcze pozmieniali? To wygląda po staremu, po staremu. Nie, nie wydaje mi się. Ale gra się rozwija i póki co jest bardzo ładnie. Tu postawimy sobie jeszcze jeden szpital. Zbliża się statek, ok. Jak tam z tlenem stoimy? Tu wciąż malutko. 29, pomału, bardzo pomału, ale rośnie ilość tlenu. Czy tu jest w tym momencie za dużo dwutlenku węgla? Nie. Jest spoko, spokojnie. Moment. Tutaj tlenu w ogóle brakuje. Sorry, że budzę, ale musisz tutaj zaczerpnąć tchu, ty też. Dobra. Okej, ten się zjawił. To jest kto? Czy ty masz się chociaż czym bronić? Tak, ty ładnie masz. Zobaczmy, co możemy od was kupić.
Na pewno to będziemy chcieli kupić. A mamy wam co sprzedać? O, nope, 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 nope. Dobra, najwięcej dajecie za to, ale tego nie chcę sprzedawać. Dobra. Tlen 21, tlen 26, 20, 20. Wow. O, widzę, to mi przenieśli już. Znaczy to już zdemontowali tutaj. To jest awaria. Konserwacja. Czego się tym nikt nie zajmuje? Ja się grzecznie pytam. Colby, do pracy. Alita. No przecież to energia jest, no. No, norma. Coś jeszcze mamy zepsute? Nie, chyba nie. Dobrze. Naprawcie mi to. Dobra. Zablokowana. Dobra. Aha, bo mi się to już zabraliście. Bomba. Widzę, tu już zbudowaliście. Super, więc teraz tak. Możemy postawić tu drzwi i tu drzwi, tak? I ścianę postawcie mi tu. I odetniemy wtedy tą sekcję. Teraz tak, tu. I teraz tak, myślę, że tu anuluj to. Tu wstaw drzwi póki co. Zobaczymy, jak tam z tlenem. No tlenu jest coraz więcej, bardzo dobrze. O, tutaj w niektórych miejscach nawet 100 tlenu jest. A nie, wydawało mi się. O, tutaj trzeba też ścianę zbudować. A nie, już zleciłem, dobrze. Okej. Myślę, że to przeniesiemy tutaj. O, to już można podłączyć do prądu.
Okay. I tu zbudujemy kolejne łóżko medyczne, jak już będziemy mogli. Wydobywaj. Czy w sumie ty możesz mi jakąś broń sprzedać? Chyba nie. Nope. Bo mnie by się przydało, przyznam, taka broń lepsza niż pistolety. Ale myślę, że będziemy się tym zajmować już w takim wypadku w następnym odcinku. Za dziś w każdym bądź razie ja bym chciał wam bardzo podziękować. Mieliśmy walkę z piratami i niedobór tlenu. No dobrze. Ja w każdym bądź razie wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!